Dzień dobry wszystkim, z tej strony Ara i witam Państwa w drugim odcinku z Trek to Yomi. Kontynuujemy naszą samurajską przygodę. Tylko patrzę, że... Momencik. No dobrze, to możemy kontynuować. W ostatnim odcinku jako młody samuraj walczyliśmy z tymi najeźdźcami, z tymi bandytami. Teraz zostaliśmy wysłani właśnie do walki z nimi, do jakiejś wioski.
これで
No to... Ojejku, dobra. Coś przycięło. No dobrze, tutaj nasi...
生きておろうが死んでおろうが、拙者は上川村にたどり着かねばならぬ。
O! Kamikawamury. Tutaj nasi ludzie zostali napadnięci, z tego co pamiętam. My musimy jakoś się dostać do tej drugiej wioski właśnie, ona się tak nazywała, z tego co pamiętam.
橋は落とされた。ならば、己が力で倒れろ。
No dobra, to robimy sobie ścieżkę.
倒れろ。志と指導は山をも動かす。
Ja bym sobie tu chciał życia trochę znaleźć, ale no nie bardzo wiem, gdzie tego szukać. A jednak no, jakoś damy sobie chyba radę. Tutaj no niestety nie ma żadnych ścieżek bocznych, albo ja ich nie widzę. Chociaż... Chwilę, zobaczymy, czy ja tutaj... No nie, tutaj niby coś było chyba, ale... To chyba tylko tak wygląda. O, mamy limit amunicji, dobra, mamy na razie tylko shurikeny.
川の見張りなど取るに足りん。わしらも襲撃に加わるべきじゃ。
No,
己を買いかぶすぎじゃ。
to pilnowanie rzeki to nie jest łatwa robota, bo przyszli i was poszarpują. O kurde, skończyła się wytrzymałość. Mały problem. Ale to tylko mały. O! To jakiś kombos nowy poznaliśmy, fajnie.
To tutaj dalej, dobrze. Aha, czyli to jest taka informacja, że możemy jednym ciosem, jeśli kogoś uda nam się ogłuszyć, to możemy jednym ciosem
己の仲間どもは黄泉へ行った。己も死を望むのか。
kogoś zabić.
お前はわしの稲妻のごとき刃をかわせぬであろう。
Przydatne jest właśnie w takich walkach tutaj z...
なら ば見せてみよ。
これでさえ。
O właśnie, takimi pseudobossami. Bo niestety na bossach zwykłych tego nie można, bo kilku będzie bossów. Nie można zastosować, jednak... No tu możemy wyjść. Możemy wlyźć, dobra, zobaczymy. Czy tutaj... Aha, czyli tu jest nasza droga. No dobra, ale ja nie chcę jeszcze. Limit amunicji. A i to koniec, no niestety. No. Jakoś trzeba będzie sobie z tym żyć wszystkim. Tu na dole coś mamy. O, coś jest. Artefakt. O, porzucona rzeźba bóstwa. Kami Kukurihime, ta, która rozmawiała ze stwórcą Izanagim, gdy próbował więzić swą przeżartą, zgnilą żonę Izanami w świecie umarłych. Pomimo protestów Kukurihime nie udało się im powstrzymać przepełnionej pragnieniem zemsty Izanami od przyciągnięcia tysięcy dusz dziennie do jej ciemnego królestwa. Boję się, że mieszkańcy Kamikawamury są pośród nich. No, mamy artefakcik. Amunicji mamy komplet. Także jest dobrze. To idziemy na górę. Czyli wygląda na to, że w tej chwili jesteśmy w drodze do tej Kamikawamury. Tak z tego wynika. Na razie
そろそろしまいだ。もうすぐ来るぞ。
tego, co tutaj się dowiedzieliśmy. O, mościk nam zabrali. Chamstwo. Dodatkowo warto pamiętać właśnie, że jeszcze taka jedna rzecz, że te ataki wykończające, nie wiem czy już w tej chwili, ale w ogólności przywracają zdrowie. To jest przydatne,
橋は落とされておる。
bo...
されど、古い金掘りの間を通って次まで
O. Okej. No tutaj musimy właśnie dostrzec do Kamikawamury. Kurde. Aiko jest pewna, że będziemy następni, dlatego tutaj z Morimitsu i 5 innymi samurajami, czyli 7 samurajów, ruszyły na pomoc, aby zgładzić watażkę odpowiedzialnego za tę tragedię, zanim zaatakuje ponownie. Wpadliśmy jednak w pułapkę, moich ludzi pojmano, a ja muszę walczyć sam. To jednak nie ma znaczenia, odnajdę ich, uwolnię. To była pierwsza część. A teraz ani śladu Morimitsu i innych. Bez wątpienia te psy, które nas zaatakowały, zaciągnęły ich do Kamikawamury. Niszczą ze sobą most. W takim razie przedrę się przez jaskinię w górach. Jednak będę iść wolniej, ale i na pewno na razie niebezpieczeństwo, ale nie ma innego wyboru.
参 ろうぞ。
Nie, drogi nie ma. No dobra.
Skoro nie ma, to nie ma. No. Nic nie poradzimy, nie przeskoczymy niektórych rzeczy. O, skały musiały się oczywiście zawalić, bo nie byłoby tego osobą wszystko. Ale spoko. Na razie jest nieźle. Możemy tu iść. A czy możemy iść w dół? W dół na razie nie wiem jak, chyba że... No dobra, zobaczymy, co tutaj będzie.
戦だと聞いておったのに。
O!
雨の中。
No dobra. Trochę sobie ułatwiliśmy życie.
もう案ずることはない。
O, kogoś możemy uwolnić.
か たじけない、若いお方。
Super.
もし拙者の同志を見てはおらぬか。
いいえ。どもを上川村へ連れて行くと、この鬼どもが話しておるのを耳にしました。
されど
ならば拙者はそこへ向かおう。どうかご無事で。
No dobrze, dowiedzieliśmy się tego, że nasi są już teoretycznie zabrani do tej Kamikawamury, ale dlaczego nie możemy zejść na dół? Po prostu mieliśmy dwie drogi. Albo drogą przez walkę, albo na skróty mogliśmy sobie tutaj, tak jak to zrobiliśmy w tej chwili, czyli ułatwić życie. No dobra, no skoro nie wiem jak pójść na dół, to idziemy dalej. Niestety. Tutaj coś mruga widzę. Nie wiem co, ale coś mruga. Zobaczymy. No pchaj, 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 pchaj. Dobra. O, jakiś artefakt. Proste tekko. Podkowa, którą zdesperowany rolnik postanowił przerobić na prostą broń. Uderzanie z tekko w dłoni zapewnia siłę żelaznej pięści. Czyli po prostu jakaś forma kastetu, podejrzewam. I tak też wygląda troszeczkę. Takie proste narzędzia nie były w stanie powstrzymać gniewu watażki. Gdyby tylko Kamikawamura miała wojowników Bushido, którzy strzegliby jej murów, tak jak teraz mego domu. No tak, ale to akurat całkiem fajna broń, która naprawdę robi robotę. Może nawet dzisiaj się przydawać kastecik, przydadzą. I tu wróciliśmy górą. Dobra. Na razie żadnych artefaktów nie pominęliśmy, bo one są w kolejności. Tylko ja bym chciał dalej wiedzieć, jak tam się na dół dostać. To mnie ciekawi, powiem szczerze. Chyba że później dopiero tam będziemy. No nie wiem, nie pamiętam, więc... A nie mam pomysłów za bardzo, więc tu coś mamy. O, wytrzymałość się zwiększyła, super.
こんなひどい雨で立ってたら病に倒れちまうぜ。
やめろ。
死ね死ね死ね。
Oj, oj, ale się ścięło.
No nie, no dobra, ja tam jeszcze spróbuję się raz cofnąć jednak. Może coś z tego ciekawego będzie. Kurde, no. No nie, no tutaj, tu już się nie cofniemy, no niestety, no dobra. Nie wiem, może coś pominąłem, jeśli tak, to proszę o informację. Bo być może coś tutaj się jeszcze da znaleźć więcej, jeśli ktoś wie, czekam. A jeśli nie, no to znaczy, że nic nie pominąłem, no dobra. Tu jest jakby chyba poboczna ścieżeczka. O, jakiś artefakt. Trzy małpy. A, standardowe. Ach, trzy delikatne małpy. Mizaru, Kikazaru i Wazaru. Nieszczęściu można zapobiec, jeśli zła nie widać, nie słychać i się nie mówi. Dziś w ziemię wsiąkło już dostatecznie dużo krwi. Obawiam się, że trzy broniące nas bestie zawiodły. No tak, nie widać, nie słychać. Wiadomo, jedna nie słyszy, jedna nie mówi, jedna nie widzi. I tak dalej. Amunicji mamy dosyć. Ja osobiście uważam, że ta amunicja to jest tylko dodatek. Zbędny kompletnie. Więc używam ją tylko raczej do zabawy. I nie ma to po prostu sensu większego tutaj. O, jak coś opancerzeni wrogowie. Ale ja bym chciał, no dobra, trudno. O właśnie.
そこで止まれ。この先は誰も通さん。
拙者を通せ。ならず者。
通さん。
Raz. No i game over. O. Też mamy coś nowego jeszcze. Super. Wbrew pozorom im dalej to wcale nie jest trudniej, bo ci przeciwnicy jacyś dużo bardziej wymagający nie są. O. O, nasi idą, na to wygląda. Na to wyglądało, że nasi szli.
Morimitsu i moi ludzie rzeczywiście są w Kamikawamurze. Ale są tam także bandyci, którzy ich zaatakowali. Nie mogę stracić ani chwili, jeśli mam ich uratować. Wielu bandytów już spotkało się z moim ostrzem, ale ja zamierzam wysłać do Yomi tylu, ilu będzie trzeba. Potem skończę z człowiekiem, który im przewodzi, niezależnie od tego, kim jest. Czyli po prostu mamy misję zabić tego wataszkę. Nazwijmy to.
女をすぐさま離せ。
Dobra, no hop, hop. Ci podstawowi przeciwnicy to są tacy raczej mało upierdliwi, więc nie ma tragedii. Możemy z nią porozmawiać? Nie. No dobrze. O, ci już troszeczkę są lepsi kurde, w kapeluszach. O, no dobra. Trochę dałem ciała. Niestety. No właśnie, to jest problem, że jak się skończy nam wytrzymałość, to jesteśmy praktycznie na
女をす ぐさま離せ。
jedno uderzenie miecza. Dlatego te ulepszenia wytrzymałości są bardzo istotne. No i pilnowanie tej wytrzymałości ogólnie też jest bardzo istotne. Bardzo ważne. Ale no bieganie właśnie podczas walki to jest to, co właśnie przed chwilą robiłem, to jest dosyć duży błąd. Ale no, na szczęście nam się jakoś udało. Także, czyli jesteśmy w drodze do tej Kami Pakmakury. Możemy gdzieś zboczyć, czy nie? Bo mamy 3 artefakty z tego co kojarzę, na chyba 6.
お願えだ。
No ale nie widzę opcji zboczenia z drogi.
男を縛れ。
Więc albo nie widzę, albo nie było. O, może tak. Oj, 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 oj. O, kurde. Nie, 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 nie. Odskocz, odskocz, odskocz. Jeszcze tego nie umiemy? Kurde. No dobrze. Niestety. No. A później jest jeszcze opcja zamiany się kierunkiem z przeciwnikiem.
ご慈悲を。
Że tak zaspoileruję troszeczkę. Więc no... ułatwia życie, zwłaszcza w takich walkach, gdzie jesteśmy w kiepskiej sytuacji. No chodź tu. Raz, dwa, trzy. No. No, teraz też nam się życie już odnawia, także jest już jakiś tam postęp, nie ma problemu.
No dobra, to wchodzimy. Śmierć przyszła do Kama... Kurde, nie przeczytam tego poprawnie chyba nigdy. Śmierć przyszła do Kamikawamury. Przyjdzie też po moich ludzi, jeśli jej nie powstrzymam. To był szybki, brutalny atak, niezależnie od tego, kim są ci ludzie, nie są zwykłymi bandytami. Muszę dotrzeć do ich przywódcy i ocalić tych, których się da. Mam nadzieję, że także Morimitsu i inni. No dobra.
情け容赦ない仕打ち。
Dobra, spróbujmy sobie trochę pozwiedzać bokami. Może jakieś kombosy albo coś. Albo coś znajdziemy. O, coś mamy. A to tylko shurikeny, czy tam inne wynalazki. Tu jest koniec. Czyli wielka lipa.
何もかも取られた。何もかも。
雷神様の怒りのようじゃ。
よくも兄貴をやりやがったな、クソ野郎。
O. Okej.
どこのお方か存じませぬが、誠にかたじけのうございます。
O. Czyli można coś takiego zrobić. Fajne. I mamy nowy atak. Spróbujemy go zaraz wykorzystać.
人殺しどもめ、先祖に顔向けもできまい。
Okej. Tu nie możemy iść, albo ja nie widzę. To przesuńmy sobie to. I pójdźmy dalej, skoro nie da się. Dobrze, najpierw zjedziemy sobie dół może. Albo i nie, bo się nie da. Cholera. Tak nam ograniczyli drogę tutaj, że masakra. No trudno. A tu coś po prawej? No nie. Czyli no mamy jedną... Tak, w dół, nie w dół. Mamy jedną ścieżkę. O kurde. Ale fart. To był no lekki fuks niestety. Do tyłu nie. Dobra, ci to tam nie problem. Kurde. No to powiedziałem to w dobrym momencie. No dobrze, to jeszcze jedna próba w takim układzie. No, umieraj w końcu. To jest pierdliwe. No w końcu. Żeż cię rozpłatamy na części pierwsze.
No okej. No idźmy dalej. Pewno coś pominęliśmy niestety, no ale cóż. Tu nic nie mogę, ale na pewno w lewo mogę.
お助けを。うちの中に奴がおるんじゃ。
No dobra, no to idziemy pomóc. Mamy save'a, to super. Tu coś mruga. Amunicja, dobra, palion pies. O, zdrowie zwiększone, super. Jest dobrze, to jest bardzo fajne.
にも猫にも。
O, a szybko poszło. Szybko poszło, sprawnie. Tak jak lubimy.
すでに切った。他の奴らが来る前に、ここから去るのじゃ。
かたじけねえ、かたじけね
No dobra.
え。逃げるなら今のうちじゃ。
Oj, oj, oj. Nie, nie siekamy mnie tutaj. Tutaj ja umieram. No, na to wygląda niestety. To tutaj mamy jakąś boczną chyba ścieżkę. No to dziś mi tak zarzyna, nie wiem. O, ktoś...
止めようとしたんじゃ。されどされど。
そちはなせることをすべて果たしたのだ。他に拙者のようなものを見ておらぬか。
集い場でどうぞお気をつけて。
かたじけない。
No dobrze, tutaj mamy co? O, artefakcik. No jakiś pominęliśmy niestety, przykro mi bardzo, bo w składności. Zagubiony list miłosny, przepełniony miłością list od pracownika garbarni do córki rolnika. Nieczysty burakumin, skażony śmiercią, zabiegający o miłość dziewczyny będącej dzieckiem właściciela ziemskiego. Co za smutna historia. Może to i dobrze, że oboje są w Yomi. W przeciwnym razie dziewczyna zostałaby zmuszona do poślubienia kogoś o wyższym statusie społecznym. A tutaj mamy wytrzymałość. No dobra. I warto było tu iść. Tu. Nie. No tu mamy jakiegoś zioma.
貫く真の像がもう一つあったか。
O! Super zadziałało to combo.
Prędzej czy później go posiekam. O! O, teraz to jest. Teraz to w ogóle jest super. Już. No dobra, czyli tutaj mamy... No możemy chyba iść dalej, chyba że tutaj coś jeszcze będzie. Nie, no niestety nie. Dobra.
気を抜くでない。気を抜くでない。
O, ale dodałem teraz ciała. Dobra, są wszyscy po jednej stronie, ale ja i tak to nie przeżyję, nie ma szans. Właśnie. No niestety. No dobrze, czyli tutaj jeszcze raz w takim kurde układzie.
お前はここでしまいじゃ、キャサ。貫く真の像がもう一つあったか。
Dobra, kombosa i tak już znamy, więc super. Tu też chyba nie musimy wchodzić dokładnie, tu mamy zebrane już. To jest też właśnie fajna rzecz w tej metodzie save'ów, także no nie jest źle. No dobrze. To tym razem poczekam sobie tutaj na nich.
気を抜くでない。気を抜く でない。
Zresztą ostrzegał mnie o tym, no ale no. O. Raz i dwa. Jeden się ostał na łódce. Nawet o dziwo. Nie ma tak dobrze. Plecy samuraja są bardziej zabójcze niż kurde jego przód. <laughs> Ciekawe. No okej. Tutaj szybko poszło. Czyli zwiedzamy tą Kamiwamakurę, czy jak ona tam się, nie wiem, nie umiem tego powiedzieć, przepraszam. Wygląda na to, że trzeba tutaj poratować trochę mieszkańców. Jesteśmy taką trochę, co prawda, jedną osobą One Man Army, ale no tak wyszło tak zwane. O. Jakieś drzewko, ale nie, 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 cofaj, cofaj, chłopie, cofaj jeszcze. Bo tutaj coś z drugiej strony, bo tutaj tak trochę... No nie.
Tutaj nie możemy wejść.
そこまでだ。
No już koniec, starczy was tutaj. Więcej was matka kurde nie miała. Tu jest wejście taryczy. No nic, nie wiem co dalej, dobra. Znaczy wiem co dalej, w sensie chodzi mi o to, że nie wiem co bocznego można znaleźć. O, jakiś zwój. Też. To jest kolejna znajdźka, którą warto szukać. No dobra. To jedziemy dalej. Weszli na dachy.
あっちへ行きよった。
No dobrze. No ja bym dołem chciał jednak. No nie, nie da się, no trudno. No pójdźmy tymi dachami, no. Co zrobisz?
もう一発じゃ。
No to posiekane. Mielone na obiad dzisiaj podają. Z tego co widziałem, znaczy czytałem konkretniej, to jest też tryb po przejściu gry, że jeden cios w jeden trup. Bardzo sympatyczne może być, takie całkiem wyzwanko, ale podejrzewam, że nie będzie mi się chciało w to bawić już, ale no gra jest naprawdę fajna i osobiście całkiem nieźle się w niej bawię. I bawiłem zarówno przy pierwszym podejściu, jak i teraz tutaj dla Państwa, bo... O, tu jest jakieś przejście. Może coś znajdziemy? Zwoik! O! Shuriken się. I jeszcze żyćku! Sejwik! Super! Tego na pewno nie widziałem. Także... Bardzo sympatycznie.
なんでみんな殺しちまわねえんだ。
佐渡。
Oj, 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 oj. I panowie nie lubią mnie chyba. Dobra.
No to główki pana pozbawimy i tyle. No co zrobisz? Nie wszystkim jest ona potrzebna. Limit amunicji osiągnięty. Dobrze.
集い場じゃ。森光殿や他の者が生きておるならあ そこにおるはずじゃ。
Okej, w takim układzie tutaj sobie zakończymy naszą dzisiejszą przygodę. Także jeżeli się podobało, zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania oraz oglądania następnych odcinków w tej części, w tej serii w sensie. Miłego wieczoru wszystkim.